Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z testem produktów od Wibo. Niestety udało mi się upolować tylko dwa produkty, mianowicie pomadkę płynną z Wibo w odcieniu numer 02 i paletkę zmalowanej. Więc na tą paletkę bardzo się cieszę. Była jeszcze dostępna paletka Viva Aviva, ale postanowiłam, że zakupię sobie ją na promocji minus 55% w Rossmannie, bo te paletki nie należą do najtańszych. Jedna z nich kosztuje 43,99, więc myślę, że cena dość wysoka. Zobaczymy, jak z pigmentacją tej paletki. A jeżeli chodzi o pozostałe produkty, niestety nie załapałam się, wszystko było wyprzedane, ale mam nadzieję, że do tej promocji uda mi się coś upolować. To co? Nie przedłużam dalej, tylko przechodzimy do testu. Zaczniemy sobie od makijażu oka, czyli od paletki zmalowanej. Paletka wygląda w ten sposób. Mamy tutaj kartonowe opakowanie. W środku nasza perełeczka wygląda oto w ten sposób. Plastikowe opakowanie. Po otwarciu mamy tutaj dość spore lusterko i zdjęcie. Cienie wyglądają tak. Mamy tutaj 6 cieni i jeden rozświetlacz. Jestem bardzo ciekawa tych cieni. Przyznaję się, że macałam te cienie, ale nie próbowałam ich na powiece, więc jestem bardzo ciekawa, jak się z nimi będzie pracować. To co? Zaczynamy. Ok, na powiece tylko mam korektor. Nie przypudrowywałam tego korektora. Chciałam te cienie nałożyć na mokro. I pierwszym moim cieniem będzie właśnie oto ten pomarańcz. Zobaczymy, jak z pigmentacją tego koloru. Ten pomarańcz się dość mocno kruszy. Zobaczymy, jak z pigmentacją. I nałożę sobie go w załamanie powieki. Ok, pierwszy cień za nami. Powiem Wam, że jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Szczerze, z ręką na sercu nie spodziewałam się takiej pigmentacji, ale naprawdę jest rewelacyjnie. Teraz sięgnę sobie po ten żółty cień i nałożę nad pomarańczowym, żeby właśnie to wszystko ładnie wyblendować. Ten żółty cień również dość mocno się osypuje. I aplikujemy sobie właśnie tutaj, żeby powstało takie fajne przejście.
Jest naprawdę ekstra. Cienie się pięknie łączą ze sobą. No jestem pod wielkim wrażeniem. Teraz sobie przejdziemy do tych niebieskości, bo piękne, naprawdę piękne kolory. I dam sobie NYX Glitter Primer właśnie od zewnętrznego tak do połowy górnej powieki. I na ten klej właśnie będę sobie te cienie przyklejać. I pierwszym cieniem, który powędruje, będzie ten przepiękny, ciemny, niebieski odcień. I nałożę sobie go pędzelkiem. Wow! Ten kolor wymiata. Dobra, jedziemy z tym drugim, zobaczymy, jak ten drugi będzie wyglądał na powiece, ale powiem Wam, że jestem pod wielkim, wielkim wrażeniem. Teraz wezmę sobie jeszcze tego zielonego odcienia i nałożę sobie go na zewnętrzny kącik. Ok, powiekę górną mamy skończoną. Dorysowałam sobie jeszcze kreskę tym oto niebieskim cieniem i myślę, że nawet fajnie to wyszło. Teraz zajmiemy się dolną powieką i na dół podleci ten właśnie zielony odcień. Zielony cień nałożony, teraz zajmiemy się tymi błyskotkami, czyli niebieskim nadal. Dam sobie teraz klej NYX również na dolną powiekę. W zewnętrznym kąciku użyję tego ciemno-niebieskiego odcienia, a w pośrodku tego jaśniejszego.
Ok, wytuszowałam sobie jeszcze dolne rzęsy i w wewnętrznym kąciku użyję sobie rozświetlacza. Zobaczymy, jak ten błysk sprawdzi się właśnie w kąciku wewnętrznym. Jestem z powrotem, teraz przejdziemy sobie do rozświetlacza i użyję sobie rozświetlacza oczywiście z paletki Marty i nałożę sobie go tutaj na kościach policzkowych. Zobaczę, jaki on daje efekt na skórze. Wow! Powiem Wam, że jest moc. Błysk jest przepiękny. Bardzo mi się podoba ten rozświetlacz, jak on wygląda. No, powiem Wam, że rozświetlacz rozbił system. Teraz przejdę sobie do naszej pomadki w odcieniu numer 02. Ma on taki malutki aplikator. Zobaczymy, jak się będzie nim wyrysowywać usta. Jest bardzo giętki. I powiem Wam, że nie za bardzo mi się podoba, że on właśnie taki jest. Tak wygląda makijaż w całości. Nałożyłam sobie właśnie tą pomadkę z Wibo w odcieniu numer 02. Kolor jest przepiękny, bardzo ładny kolor, ale aplikator jest do... Nie podoba mi się, źle mi się wyrysowywało po prostu tym aplikatorem usta, ale kolor jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Moim zdaniem idealny na co dzień. Serdecznie ten odcień Wam polecam. Mnie ta pomadka w żaden sposób nie mrowi, nie czuję jakiegoś dyskomfortu, chociaż tutaj jest na opakowaniu papryczka chili, więc myślałam, że ona będzie optycznie, że ona będzie mrowić nasze usta, żeby je troszeczkę wypuklić, ale u mnie się nic takiego nie dzieje. Kolor sam w sobie jest rewelacyjny. Jeżeli chodzi o paletkę zmalowanej, powiem Wam, że jest sztosem moim zdaniem. Bardzo piękne kolory, pięknie napigmentowane. Nie narobicie sobie plam tą paletką, one się tak pięknie łączą ze sobą, że to jest naprawdę poezja. Moim zdaniem to jest naprawdę Najlepsza paleta Wibo, jaką do tej pory wypuściła, bo naprawdę pigmentacja i jak z tymi cieniami się pracowało, to jest naprawdę sztos. A ten rozświetlacz, no to jest po prostu petarda. Dobra robota. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona z tej palety. Serdecznie ją Wam polecam. Łapcie ją w Rossmannach. A jak nie teraz, to po prostu na tej promocji minus 55%, bo naprawdę jest sztosem. Serdecznie, serdecznie ją Wam polecam. I tak, moi kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki makijaż Wam się spodobał. Co sądzicie? Teraz już się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!